Dziesiąte jubileuszowe Międzynarodowe Interdyscyplinarne Seminarium Naukowe zorganizowane zostało w minionym tygodniu w Centrum Opoka w Starym Sączu. Jak co roku program był bardzo bogaty w ciekawe wykłady i wiele atrakcji. Podobnie jak w latach poprzednich, seminarium, mimo że odbywa się przez siedem dni w okresie wakacji, cieszyło się dużym zainteresowaniem. W tym roku motywem przewodnim był Człowiek w świecie – odkrywanie i przekraczanie granic.
To kolejne seminarium naukowe w Starym Sączu. Czym różni się od poprzednich?
Czy w sumie jedna rzecz jest ważna, że jest to już rzeczywiście jubileuszowe, dziesiąte seminarium naukowe, międzynarodowe, interdyscyplinarne seminarium, seminarium naukowe. Bardzo jest bogate w tym roku, bardzo dużo zgłoszeń tematów. Tematyka co roku jest inna. W tym roku jest przekraczanie granic, przekraczanie różnych granic. Granic w moralności, granic natury, granic między człowiekiem a, a zwierzęciem, granic w kulturze, w sztuce. Te, te, te granice nas dotyczą w każdej, w każdym aspekcie. Ale przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że to seminarium cały czas ma te trzy ważne elementy poznania. Prawdę, dobro, piękno. W pięknym otoczeniu gór spotykamy się jako, jako przyjaciele, naukowcy. Tutaj w, w ta, ta, taka stworzyła się praktycznie rodzina. Część przyjeżdża tu nawet z rodzinami swoimi i, i tworzą taką wspólnotę i docieramy do prawdy. Do prawdy, do której dociera się jedynie przez poznawanie natury, przez poznawanie innych opinii i docieranie do sedna.
Bo są takie przypadki, bo się czuje przegrany, bo dzieci odeszły, bo nie ma się kto nim zająć i tak dalej. A jakby takiemu staremu człowiekowi powiedział: człowieku, popatrz na e, swoje sukcesy także życiowe. Tyś wygrał życie, ty kobieto przecież dziecko urodziłaś.
Panie profesorze, dzisiaj podczas wykładu poruszył pan problem starości. Czym jest właściwie starość? Czy to jest przekleństwo człowieka? Czy to jest, jak mówią, coś, co się Panu Bogu nie udało?
Po pierwsze, jest to temat, który szczególnie dzisiaj człowieka jakoś absorbuje, ponieważ na gruncie współczesnej, rozpowszechnionej koncepcji człowieka starość jest no, etapem życia bezsensownym, pozbawia nas rozmaitych przyjemności, a współczesny świat stawia na to, żeby jak najwięcej tych przyjemności doznawać. Więc jeśli tych przyjemności doznawać, no to na pewno nie ma co odkładać na starość, bo ona nas jakby pozbawia pewnych znanych każdemu człowiekowi, młodemu zwłaszcza, takich doświadczeń. Więc ten temat jakoś dzisiaj jest obecny, obecny także w polityce. Proponuje się osobom starszym trzeciego wieku pewne rozwiązania, które trzeba by zapytać, czy nie pozbawiają człowieka starego właśnie tego, co dla niego jest istotne, czyli właśnie jego człowieczeństwa. Więc trzeci, ten trzeci etap naszego życia, czyli etap nazywany starością, jest specyficzny, ponieważ jakby pozbawia nas tego, za czym zazwyczaj człowiek młody czy jeszcze niedorosły dąży. Pozbawia nas pieniędzy, pozbawia nas zaszczytów, pozbawia nas zdrowia i sił i jeszcze ewentualnie innych dóbr, za którymi człowiek młody dąży.
To jaka powinna być ta starość?
No właśnie, mówię, ale to, że nas ograbia starość z rozmaitych właśnie dóbr, nie znaczy, że z wszelakich dóbr nas e, ograbia. Mianowicie zostaje jeszcze nasze własne człowieczeństwo, dobro jako nasze własne człowieczeństwo. I wyrazem tego naszego dobra, naszego człowieczeństwa jest przeżycie moralnej winy. Człowiek to jest istota, która jest w stanie przeżywać coś takiego jak doświadczenie moralnego zła, czyli moralnej winy. Więc ten trzeci etap naszego życia szczególnie służy uwydatnieniu tego, tego największego naszego dobra, którym jest moralne dobro. Więc z tego powodu starość nie jest jakimś przekleństwem, nieudanym etapem naszego życia, tylko szczególnie sprzyjającym okresem naszego życia do tego, żeby uświadomić sobie własny moralny poziom. Jeśli to nie jest zbyt wysoki, czy nawet bardzo niski poziom moralny, mamy zawsze szansę, żeby się od tego dna odbić i ta starość, to doświadczenie zawodności, słabości, przemijalności pomaga nam, żeby dostrzec własne człowieczeństwo. Dlatego jest czymś dobrym ten trzeci etap, a nie czymś, przed czym trzeba uciekać. Oczywiście zbyt wcześnie nie biegnijmy, żeby stać się osobami starszymi. Zresztą mamy też doświadczenia historyczne, które wskazują, że ta starość zupełnie inaczej wyglądała niż to dzisiaj się dzieje. sześćdziesięcioletni Leonidas zatrzymał milionową, jak niektórzy pisali wtedy, milionową armię perską z trzyst-, z trzystoma żołnierzami. Podobnie Sofokles, jeden z największych tragików greckich, napisał najlepszą tragedię, kiedy miał chyba dziewięćdziesiąt trzy, w każdym razie po dziewięćdziesiątym roku życia. Katon Starszy, jeden z filarów cywilizacji rzymskiej, po dziewięćdziesiątce jeszcze się ożenił, mówiąc synowi, że pragnie mieć takich synów jak ty.
Wiele tematów poruszono podczas seminarium, ale według Pana co jest takim najważniejszym tematem, Co panu najbardziej tutaj utkwiło?
Znaczy ja myślę przede wszystkim, że ten temat wiodący jest tutaj jakby tym tematem, który pokazuje, o co nam tutaj w tych wszystkich dyskusjach, wykładach, sporach chodzi. Tak, temat brzmi, jak wiemy, człowiek w świecie. Żyjemy w świecie, no i my odkrywamy pewne granice w naszym życiu i zarazem te granice przekraczamy. No wobec tego, jakie są te granice w różnych dziedzinach aktywności ludzkiej, prawda? I, ja, i, i co się przekracza i czy jest tak, że są granice, które sami dostrzegamy, że granicy nie powinniśmy przekraczać. Więc okazuje się, że człowiek jest takim bytem, który posiada naturalne granice, bo żyje w świecie zdeterminowanym, ale jest bytem otwartym na przekraczanie różnego typu warunkowań. I teraz w tym świecie, gdzie jest otwarty, to on sam dostrzega dobro i zło i te granice, które nie powinien przekraczać, chociaż technicznie by mógł. W związku z tym ta refleksja dotyczy tego, no, tej, tej pozycji człowieka w świecie.
Dzisiaj dużo mówi się o psuciu prawa. Skąd się to bierze i czemu to służy?
Prawo, jak wiemy, ma niejedno imię. Mówią fizycy o różnych prawach, mówi się o prawach obyczajowych, moralnych. Oczywiście, kiedy pytamy o prawa, pytamy o te prawa, które stanowi człowiek. W tradycji kultury Zachodu prawo jest pewnym rozporządzeniem władzy legalnej, wydanej dla dobra wspólnego, rozporządzeniem rozumnym, które to rozporządzenie ma na celu ludzką generalnie doskonałość. Otóż niestety od pewnego czasu w kulturze europejskiej istnieje tendencja do alienowania prawa, czyli mówiąc krótko, do odrywania prawa od jego realnych podstaw, gdyż każde rozporządzenie, które się pojawia w życiu społecznym, ono powinno mieć jakąś realną podstawę. W tradycji kultury Zachodu podkreślano niezwykle mocno, że podstawą prawa stanowionego jest przede wszystkim prawo naturalne, czyli zespół uprawnień, które człowiek nabywa na mocy uro- urodzenia. W związku z tym no, takim dramatem jest sytuacja, kiedy prawo rodzące się ze strony władzy publicznej państwa no, po prostu łamie przyrodzone prawa człowieka. dwudziesty...
Znaczy prawo też nie wynika z, z logiki. I czy nie uważa pan, że jest łamana logika dzisiaj?
No, oczywiście prawo powinno ze swej natury być rozporządzeniem rozumnym, czyli pochodzącym od rozumu prawego człowieka. Oczywiście, żeby prawo stanowić, trzeba po pierwsze rozumieć samemu człowieka, trzeba rozumieć, co człowiekowi jest należne, co dobre, co człowiekowi przeszkadza. W tradycji kultury Zachodu niezwykle mocno podkreślano za Izydorem z Sewilli pewne warunki, które powinno spełniać prawo, po to, aby to prawo mogło obowiązywać i de facto nie było pseudoprawem, czyli tak zwanym lex iniqua, czyli prawem oszukańczym. Takim pierwszym warunkiem jest przyporządkowanie prawa do dobra godziwego. W związku z tym, jeśli na przykład pojawiają się ustawy czy rozporządzenia jakiejkolwiek władzy publicznej, w której prawo nakazuje czynić zło, mordować ludzi, one ze swej natury to są pseudoprawa niewierzące człowieka.
Takim warunkiem koniecznym istnienia prawa jest to, by było po ludzku wykonalne. W związku z tym wszelkie rozporządzenia, które na przykład nakazują, powiedzmy, siedzieć kasjerce dwanaście godzin przy kasie, nie wychodząc do toalety, to, to są rozporządzenia nie, nienaturalne, nie, nie, nieludzkie.
Wbrew człowiekowi.
Wbrew człowiekowi. Prawo musi być zgodne z czasem, z miejscem, z obyczajem ojczystym, a nade wszystko to, co podkreślano, co, co Kościół katolicki od samego początku uczył, a szczególnie mocno podkreślał Leon trzynasty, musi być przyporządkowane do dobra wspólnego. Dobro wspólne, czyli no, doskonałość człowieka, to, w czym wszyscy mogą uczestniczyć i w czym się mogą rozwijać. Jeśli zatem prawo się jakby oderwie od e, tych warunków, e, najczęściej ono się staje przeszkodą i bardzo często ono łamie ludzkie sumienie, staje się przyczyną buntu, chaosu, nieładu. W związku z tym wielką rolę w tworzeniu prawa zawsze powinni odgrywać dobrze wykształceni ludzie. To wykształcenie pochodzi również od wykształcenia filozoficznego, które właśnie kreśli przed nami obraz natury ludzkiej, obraz celu ludzkiego życia, potrzeb człowieka. W związku z tym tak wielka rola jest wykształcenia w tworzeniu prawa.
A był rzecznik wyżarnika.